Siemanko, to wilczek D J. Dzisiaj nagram wam, widzowie, jak włączyć w B M G Drive. No po prostu ruch uliczny. Ale na razie przełączmy się w ogóle na inną mapę, bo tu raczej to nie zadziała, więc trzy, dwa, jeden. I dobra, już jesteśmy na tej innej mapie. I tak, na klawiaturze klikamy po prostu Escape. I to wystarczy nam na klawiaturze. A na telefo-, a na padzie musimy kliknąć Y. Y. To nas wywala do mapy. Klikamy, klikamy B. I tutaj klikamy sobie w A I. Na, na, robimy tak, że musimy nakier-, nakierować. Klikamy A. I wtedy te światełka. I, i wtedy się ruch uliczny już pojawi. Jakby. Ale żeby zrobić to na klawiaturze, to musimy kliknąć Escape. I to wystarczy. I wtedy A I. I klikamy sobie te światełka i potem musimy kliknąć umieść normalne, czyli ten jeden, ten. I to się nam będzie robiło tak przez może dwie minuty max. Znaczy dwie minuty nie max. Jakieś parę sekund. Ale przy komputerach oczywiście więcej by się to, na, mniej to się robiło. No i tutaj po prostu. Widzicie, mamy już ruch uliczny B M G Drive. A więc co? Dzięki za oglądanie i co? Nara!